Witam was bardzo serdecznie po raz kolejny ze względu, że, że nie zdążyłam się z wami pożegnać i przypadkowo wyłączyłam grę. Aha. Chciałam tylko powiedzieć, że dziękuję, że byliście ze mną, że jesteście, że oglądacie moje live'y, filmy. Jeśli wam się podoba, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Myślę, że w przyszłym tygodniu mogę zrobić takiego live'a z takiej gierki. I co? I będziemy grać w symulator Supermarket. Zapraszam do oglądania, subskrybowania mojego kanału. Lajkujcie, subskrybujcie i nie zapomnijcie zostawić komentarz. A ja jeszcze chwilę pogram i kończę z wami. Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do zakupu towaru. Mam nadzieję, że mnie dobrze, głośno, wyraźnie słychać. Przypadkowo wyłączyłam transmisję, gdzie chciałam yy, dodać ustawienia. Proszę pani, proszę kupywać. Biedny jestem, biedna jestem. Jestem biedna. Proszę pana, proszę kupywać. Wam zniżę do złotówki. Do dwóch złotych. Proszę pani, no proszę kupywać. Otwarty sklep mam od ile? Siódmy dzień już dzisiaj.
No, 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 no.
Cały tydzień sklep otwarty. Od ósmej rano. Do dwudziestej. Wszystko wam za drogo. Zaraz wam obniżę te ceny. Wstaję i wychodzę.
Proszę. Nie chcę słyszeć żadnego ale. Ceny wam zmniejszyłem specjalnie. Aż trzy? Powiedz pan, że płacisz pan kartą, jak dobrze. siedem pięćdziesiąt. O. siedem. O Jezu, za dużo tej kropki. O, teraz kupują. Bo tanio. Z pieniędzmi. pięć pięćdziesiąt. Otrzymano dziesięć pięćdziesiąt, reszta cztery pięćdziesiąt. Za dużo.
No, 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 no.
O Jezu. Reszta, potwierdź, wstecz. Klienci mo- mogę zamówić nowe towary zdalne za pomocą płacę opłat opłatę za tę usługę. Zara! Nie, bo za dużo. <laughs> Jak się tu cofa? Zmień. O, jest. cztery pięćdziesiąt. Proszę pana, my już zamykamy sklep. Dziękuję, do widzenia. Jest piętnaście! <laughs> Złoty zarobiliśmy! Mega zajebista gierka, polecam. Pięknie.
Coś mam zrobić na komputerze? Licencja. Patrz. Jest! Pięknie, w końcu. Owoce mogę kupić. O nie, już nie mogę. Aj, aj, aj. Mamy jabłkę. Ojej, wstawaj. Zajebiście, mamy jabłka. Mamy jabłka, jabłuszka, świeże do zdrowia. Nie mogę tego sobie wrzucić. L. Aha, na półkach nie mogę postawić. To po... Stolika nie mam, no niestety, panie. A ten telewizor to ja mogę sobie gdzie indziej postawić? Telewizor. Może to ma być tu? Ała! Jabłka mamy. Zajebiste to jest, tak wciągające, że to hit. Robię wam jeszcze piętnastominutowego live'a. O, drzemy pani kupuje! W końcu. A może jabłuszka pani chce na promocji? Pieniędzmi płaci. Czemu na sześć złotych? Czyli nic.
Aha.
O, nagle drzemy ludzie kupuli. Pieniędzmi. A mówiłam, żeby przychodzić gotówkę płacić. Teraz nagle kupują, bo obniżyłam cenę. No świetnie. O, dwa drzemy kupują. Kartą w końcu ktoś.
Mm-mm.
I to mi się podoba. Dzień dobry i witam serdecznie. Zapraszam do zakupu chleba. Może nowe jabłuszko chcecie? Muszę sobie stolik kupić.
Mm-mm.
Dżem jeden? Pieniędzmi. Dziękuję pani, kochana jest. siedem złotych. Dziękuję i zapraszam ponownie. Do widzenia. Zapraszam ponownie. Nowa dostawę. Następna z pieniędzmi. Oszaleję z wami. dziesięć złotych, reszta siedem. No i git. A pani co? Pani mi tu sklep wykupują dzisiaj. O, kartą. No pani, już panią lubię, bo pani przychodzi z kartą. dwa pięćdziesiąt. O Jezu. Mój sklep osiągnął nowy poziom. O, czwarty poziom już. Dzień ósmy. Ludzie.
No, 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 no.
No już. Pieniędzmi. Dziadek! Kup se w końcu kartę. W sensie idź do banku i załóż konto w banku. Reszta nic. Jakie to proste jest, ale coraz szybciej klientów przychodzi. sześć złotych. Dziękuję, do widzenia i zapraszam ponownie. Mąka się skończyła. Może makaron, przepraszam. Dziadek! Załóż te konto w banku! Milenium polecam! Nic groszy reszty. Wszystko się zgadza! Mogę już zamknąć? Nie. O Boże. O, zamykamy. Do widzenia. Dzwonią w kościele dzwony. Cóż mam zrobić? Zamykamy. Wow! Brawo, zyskaliśmy dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. To mi się podoba przychód. Wydatki, artykuły. No niestety, artykuły nie znalezione. cztery, artykuły zbyt drogie. szesnaście. Poziom sklepu. Jest! Jak dobrze. Tak powinno być. Super! Brak dostawy.
A chleb jest czy nie ma? Nie wiem, kupuję to i to. Zajebiście podoba mi się, to się tak wciągnęło, że po prostu nie mogę się oderwać. Jest tak zajebiste. Chleb tostowy. O, pięknie. Mamy chleb tostowy. Chleb też się skończył. Dobra, poszło. Jak ludzie przychodzą, to mi się uśmiech na twarzy pojawia. Uwielbiam takiego coś. Rzucaj kartonem tam. Otwórz. To jest makaron chyba, nie? O, i gitara. <clears throat> Czy ja mogę kupić ten stół na jabłka, czy na co kaman? Rzucaj tu gon. Jak zajebiście podoba mi się to. Czekaj, bo miałem coś tam sklep kupić. Nie to. O ludzie! Komputer na ekranie. Artykuły. Nie to. Rozszerz. Pracownik. Nie wybrano pracownika. Zatrudnij. Zatrudnij kasjera. Nie mogę? O ludzie. Nie mogę nikogo zatrudnić. Sklep. Nie to. Panel marki. Gdzie to była ta półka? O. <clears throat> Półka na owoce. Jest. W końcu. <clears throat> Zajebiście. A mogę to jakoś przekręcić? Obróć. O. Zajebiście. Gdzieś tu komuś przeszkadza? Coś rzuca to. No i git. Czy mam otwierać, czy zamknąć sklep? To jeszcze jedna rundka. Zapraszam. Mamy świeże... Aha, dżemy się skończyły! Ale za to mamy jabłka. Dzień dobry, witam serdecznie. O, na jabłuszko się pan skusi. Aha, bo nawet tam cen nie ustaliłam. Świetnie. Dżem się skończył. Trudno, masz pan problem. No, jabłka są tanie. O, na jabłka wszyscy się skuszą. Dżem się skończył. Obraził się chłop i poszedł. dziesięć złotych za otrzymaliśmy, oddajemy pani dziewięć. O nie. Dziewięć. Aha, bo to są drobne, a to są duże. Dobra, ślepa jestem. dziewięć, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, pięć, dziesięć, trzydzieści, czterdzieści pięć. Ło, Pieniężny. czterysta trzydzieści pięć. Nie, nie, przesadziłam. czterdzieści pięć. Trudno. czterdzieści pięć. O, wszyscy na jabłka przychodzą. Czekaj! O, mega. Wciągające. Dzień dziewiąty, a poziom sklepu czwarty. No nie stać mnie na drzem, sorry.
No, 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 no.
Witam serdecznie i zapraszam ponownie. Do widzenia. czterdzieści pięć. czterdzieści pięć. Dżem się skończył. No trudno. Bez dżemu też przeżyjecie. Nikt nie umarł. Czy umarł ktoś bez dżemu? Wszyscy na jabłka przychodzą. Jabłka, jabłka szybko idą. Tam ceny nie ustaliłam. Nieważne. Wolę to sprzedać niż mają to zgnić. Już. Do widzenia. Koniec gry. Dziękuję wam bardzo. Jeśli wam się podobała seria, dajcie znać. Kupimy zaraz dżem. Ale mało hajsu mamy. Jabłka, patrzcie jak poszło. Ceny nawet tu nie ma. pięćdziesiąt jeden groszy. Złotówkę. Złotówkę może być? No tylko po dwa złote. Może trzy? Jabłka po trzy złote. Jeśli wam się seria podobała, to dajcie znać, co o tym myślicie. A my się co? Widzimy już w następnym tygodniu. My nie, nie możemy stąd wyjść. Może kiedyś zmienimy lokal. Zobaczymy. Bo to jest na razie nasz początkujący, a musimy być najlepsi. Jakaś gotowa przyszła? Nie.
No. Czyli żadnej dostawy nie było. Tu jest kosz. Tu będzie brama otwierana dostawa, tak. Jeśli wam się podobała seria, to dajcie znać, łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Yy, może zatrudnimy kiedyś kogoś, bo na razie sami pracujemy. Tak, nie widzę siebie. Ale gra mi się mega podoba. Nie wiem, co to jest. Dziwne. Tu nasz kotek słodko śpi. Co tam mamy? O co chodzi z tą paczką? Co to za paczki przyszły do nas? Ktoś mi powie? Rzuć. Pudełku. Czemu nie mogę otworzyć? O co chodzi? Co te pudełka mają znaczyć? Nie wiem, co mam z tymi kartonami zrobić. Nie wiem, o co kaman. Wyrąbane mam w to. Jeśli wam się seria odcinek podobał, to wiecie, co robić. Ajajaj, jesteśmy w dupie! Ale trudno. Mi się gra bardzo podoba, ale ja już na dzisiaj kończę. Jej, chleb poszedł w górę. Jeśli wam się seria podobała, łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja się teraz oficjalnie z wami żegnam, bez żadnych tutaj dziwnolongów. I co? Mam nadzieję, że jeśli gierka wam się podoba, to widzimy się już za tydzień w sklepie. Przepraszam, za tydzień na live'ie.